Siema wszystkim, tu Kamruz, witam was w kolejnym odcinku z serii Wychodzimy z piekła. No cóż, w tym odcinku miałem zagrać Katariną pod AD, a dokładnie pod Bruisera na midzie. No ale niestety nie miałem dostępu do tego kompa, pfu, nie kompa, konta, na którym grałem i robiłem streaka. No niestety, odpalam kolejnego rankeda, właściciel wchodzi, 30 minut trzeba czekać na kolejny mecz. I ja nie mam zamiaru czekać. Więc w dzisiejszym odcinku zobaczycie AD Ziggsa, ze względu na jego duży zasięg i pasywa. No dobra, więc na midzie mamy Ryza, na górze Shena, no na bocie Ziggsa jako ja, z Soną, akurat Polak, no dobrze. No i w dżungli Lee Sina kontra Ashe z teleportem, Pantheonem na topie, nie, w dżungli, sorry, Ahri na midzie, Jax na topie i Nidalee support. No chyba, nie, Ashe support? Nie, Nidalee, ma heala. No dobra, zobaczymy się w grze. I jesteśmy. No dobra.
Hey, where'd that bomb go?
Mamy Sonę, która kupiła 5 potek pod manę ze względu na to, że poprosiłem ją, by nie brała Clarity. Dobra.
Righto!
Lepiej by było, gdybyś po prostu zbierał na kielich.
Welcome to Summoner's Rift.
Ale dobra, mate. Graj jak chcesz. Dobra, nie wiem, co będę maksować. Może Q dla obrażeń. W będę maksować. Gdy przeciwnicy będą uciekać, będą dużo dostawać obrażeń.
What do you mean it doesn't look safe?
E w ogóle nie zadaje obrażeń prawie. A nie, W. To W to jest podskok. A E...
30 seconds until minions spawn.
To będzie dobre przeciwko gankom. Taki ma cooldown. Weźmiemy E na start.
Don't worry, I got this.
<laughs> Pierwszy raz gram, nie no, z X-em wcześniej grałem, ale pod AP. Pod AD pierwszy raz gram z X-em. Myślę, że będzie całkiem niezły ze względu na 575 range'a oraz pasywkę.
Minions have spawned.
Myślałem, że nie ma przelicznika. Myślałem, że ma bazowe jak Lux. Dobra, trudno. Jakieś tam obrażenia z autoataku są. Ten burścik Verdi.
Anyone got 'em?
Cóż, może być ciekawie, zobaczymy. <laughs> W ogóle ten śmiech. Golemów jak zawsze nie robię, bo Sona to spierdzieliła.
Impatient? I'm not impatient.
O, już czuć ten skok spadek FPS-ów. O cholera, jasna.
Let's blow this joint.
No tak. Boże, cofaj, cofaj.
Come on, come on, come on.
To było śmieszne. Aszkę fokusujemy, bo Nidalka ma heala.
Going, I'm going.
Jeszcze W potem wezmę, żeby uciec w razie czego.
Anyone got a match?
W. Wchodź, Nidalka, we wszystko. Tak! Obczyście. O, zdążywałem. Myślę, że E będzie najlepsze do maksowania. Dobrze się będzie farmiło linię. No patrzcie tylko. Oni sami w to wchodzą. Q jest do spamowania, my nie mamy dużo many i mana regenu na AD Carry. Mam masterki 21,9 dla wytrzymałości. Na każdym AD Carry składam tak. Ostatnio. 70 życia więcej to dużo. Bardzo dużo. Około, nie wiem dokładnie ile. Au. Dobra, cofaj się, teraz możesz. <laughs>
Don't worry, I got this.
Chill the fuck out, I got this. Au. O. Udało się.
Come on, come on, come on.
Fajne ma teksty Ziggs. Podobają mi się bardzo. Pasywka mi zwiększa bazowo. To czy co level? Okej, dobrze.
Bomb go.
Zwiększone obrażenia są dobre. Ała, ała. To ile potek zmarnowała? Na razie jedną.
Fuse is burning, fuse is burning.
O Boże. A Aszka ma większy zasięg ode mnie i tak. Ma 600. Jest śmieszne.
What do you mean? I don't want to say.
A, nasz jungler. Jak miło.
First blood.
TQ. Era przyszedł z kartą First Blooda.
An ally has been slain.
Q wezmę. Dla większego damage'u. W nie będę maksować. Nie wiem, co w sumie daje, ale dobra. E chyba zwiększa też slowa, tak. Levelowanie zwiększa slowa o 5%. Więc jest git. Będzie łatwiej gonić. Nie puszujemy, spokojnie last hitujemy. Mimo że last hituje beznadziejnie, ale i tak lepiej od Aszki. Mamy w GLOL.
<laughs> What do you mean this doesn't look safe?
Boże! Gram beznadziejnie. Moje last hity są takie okropne. Dobra, Q nie zadaje obrażeń. Nie będę go używać, strata many.
I'm going, I'm going.
To jest zbyt łatwe. Ja mam jeszcze supporta z Wardem, więc... Chill the fuck out. Boże.
Go.
No nie!
An enemy has been slain.
Ult zadaje dużo bazowego, niestety nie. Ale jako dobitka zawsze się przyda, przynajmniej w early. Albo żeby zrobić po prostu AOE.
Fire in the hole.
<laughs> To takie zabawne. Jup.
Don't worry, I got this.
Dziękuję. Jak będę miał szósty, to dajwuję. Tylko zobaczę, ile E. 90. Dobra, starczy mi many. Dobra, niech się cofnie.
Anyone got a bat?
Jeszcze jeden level. Jeszcze jeden. Szybko dopuszować. Znaczy rozwalić mi jakiegoś miniona. Dwa.
Explosion first, questions later.
You have slain an enemy.
Lol. Ciekawe, czy się uda.
Come on, come on, come on.
LOL! Udało się. LOL, nara, Panteon. Ciekawe, czy będzie ultować. Cóż, mam flesze. Ale i na szóstym lecimy na piechotę.
Impatient? I'm not impatient.
Jak wywali nam z ulta, to koniec, a potem się nie chce marnować. Dobra. Dobiegniemy już. O. Fajne to było. Podoba mi się. Wezmę sobie do rany. Bezpieczeństwo przede wszystkim. Sprzedamy jedną potę. Potę, potę. I wracamy. Jak tam nasza farma? 46. Mogło być lepiej. Lol, Lee don't have mana.
Don't worry, I got this.
Następne chyba będzie Infinity. Albo Phantom, żeby patrolować i ten. Nie no, żeby szybciej biegać. To nas nigdy nikt nie złapie.
Killing spree.
Impatient? I'm not impatient.
Lol.
An ally has been slain.
<laughs> Same.
It's gonna blow.
Shut down.
Myślę, o nich wbił. A trochę ryzykowne. Ze względu na to, że ona nie ma szóstego. Okej, nieważne.
I'm going, going.
Ciekawe, czy się da to nabrać. Jep. No nie, spieprzyłem to ostro. Sona, obudź się. Jak mogę w to wejść? Jep, pasywka. Całkiem dobre obrażenie z tej pasywki. Skąd mam OP? A, od aury. Dobra, nieważne. Nie, gorszy przelicznik.
<laughs> What do you mean it doesn't work?
Jak na pasywkę. Dobra, będziemy puszować, bo nudno.
An enemy has been slain.
Chyba następny odcinek się tak zaspoiluję. To bolało. Będzie... Boże! To obrażenie. Chyba następny odcinek będzie Katariną pod Bruzera na midzie.
Anyone got 'em?
Nie wiem, zobaczymy. Mam jeszcze kilka innych ciekawych pomysłów. Boże.
An enemy has been slain.
Chciałem odpalić E zamiast W.
Hey.
No zresztą, ciągle mi się mylą skille. Q niepotrzebnie ładowałem. Tak go nie używam.
Bombs away!
Okej, mida nie ma, trzeba uważać. Jak będziemy puszować, może nas zgankują i się będzie coś ciekawego działo. O właśnie. O to mi chodziło.
Impatient? I'm not impatient.
An ally has been slain. You have slain an enemy.
Fuck.
Enemy double kill.
Spieprzyłem. Niepotrzebnie ta Sona tam szła. No dobra. Zrobimy Infinite. Albo nie, pasywka nam co autoatak. Dobra, zróbmy na razie Infinity. Pasywka nam autoataki skracają nam pasywkę o sekundę chyba. Nie, umiejętności. Co 4, autoatak chyba co 1. Tylko że już nie jest napisane.
Będę musiał sprawdzić.
Let's blow this joint.
Szkoda, że ten Lee Sin zgarnął tamte dwa kille. I stąd. Wziąłem niechcący drugi ten skill. Ja tam nie idę. Chcę lasitować!
Don't worry, I got this.
Dobra, puszujemy dalej.
Bombs away!
Całkiem wolną ma to animacja autoataku. Moim zdaniem.
Lights out!
Nienawidzę takich płaczków.
<laughs> What do you mean this doesn't look safe?
Ahri? Again. Boże, bitch, please.
An ally has been slain. You have slain
Dzięki! Idioto. Dobra, nieważne.
double kill.
To było beznadziejne.
Explosion first, questions later.
An enemy has been slain.
Mógł dać spokój. Spadaj.
Hey, where'd that bomb go?
Killing spree.
<laughs> Te bomby są świetne. Kocham je. Ma tak dużo bazowych obrażeń. Nie dziwne, że dostały nerfa wcześniej. Niego trzeba będzie rozniszczyć turreta. Może teraz. Nie. Nie potrzebuję tego golda obecnie. W końcu nie sprawdziłem, czy autoatak zmniejsza ten cooldown. Ale trudno. Okej, mamy BF-a. Jeszcze 1000, około 1140 golda i będzie Infinity. Nie. 1100.
Anyone got a match?
<clears throat> W sumie nie powinienem marnować many. A ja dużo many zabiera strasznie. I Q jak się leveluje.
Come on, come on, come on.
A, słaba ta animacja. Cooldown tylko zmniejsza i damage. Dobra, tutaj damage'a znacznie więcej mamy. Bez Sony wolę się nie ryzykować samemu. Jeszcze ulta nie mam.
Don't worry.
<laughs> Don't worry, okej, wpieprzamy się. Nawet nie próbuję raz hitować, tylko autoatakuję, jak widzicie.
Z tym się nie chce
Fire in the hole.
się skupiać nad tym. Łup.
I'm going, I'm going.
Wejdź. A o, minęła! Lol. Aszka 03.
A summoner has disconnected.
Okej. No, chill the fuck out. I got this. Czyżby Ryze szedł od dupy strony?
Explosion first, questions later.
Dobra, puszuję. Poczekaj na miniony. Nie ma.
<laughs> What do you mean this doesn't look safe?
An enemy has been slain.
<laughs>
Rampage. A summoner has reconnected.
Don't, back, back, back. Don't. Leave. Don't attack this turret.
Fire in the hole.
Noob. Inaczej tego nie mogę nazwać.
Your team has destroyed a turret.
O Boże.
An ally has been slain.
Hey, where'd that bomb go?
An ally has been slain. Your turret has been destroyed.
Righto!
Idę na mida, mu zapieprzyć całą farmę. <sighs> Nasz topiak sobie radzi 0-2-1. Shen jest OP, piknę go, lol.
Bombs away!
Jak puszujemy turrety, to...
Impatient? I'm not impatient.
Mógłbym... A, puszują tam, no tak, w TLO. W takim razie wracamy po killa. O, fuck. Jep.
Anyone got a match?
A, dobra, nie zabiję jej.
Killing.
Spieprzam.
Double kill.
Idzie na nas.
Impatient? I'm not impatient.
Ach, nie mam obrażeń.
Unstoppable.
Na ulcie.
Going, I'm going.
Jestem pod AD. Sorry za taki brak komentarza, ale w sumie nie wiem, co mówić. Czy ja słyszałem trollną? Jest za łatwo, zdecydowanie za łatwo. Myślę, że robienie takich AP carry na AD carry no jest kiepskim pomysłem, bo nie wiem, co mówić. Po prostu napierdzielam z tych autoataków. Użyję jakiegoś skilla, który mi pomoże do ucieczki, czy tam scecekowania.
Come on, come on, come on.
No, puszujemy. To ile nam daje? Chyba będzie na trzecim levelu 500 obrażeń tylko zadawać, to jest strasznie mało.
Fuse is burning.
Ziggs ma świetne teksty. Albo styl ich wymawiania. Jedno z tych. Nie, autoataki jednak nie zmniejszają tego cooldownu.
What do you mean this doesn't look
Zwróciłem na to uwagę.
An enemy has been slain.
safe?
To mi się strasznie podoba do ucieczki. No je. Strasznie duże obrażenia, pod AP to jeszcze w ogóle. Może z tego kupię. Tam sobie radzą 4 na 5.
Dominating.
It's gonna blow.
Your team has destroyed a turret.
No dobra, parę ciekawych akcji było, więc to by było na tyle. Niestety zdjęcia ze streakami nie zrobiłem ze względu na to, że zapomniałem. Po prostu zapomniałem. Od razu już wyszedłem z tamtego kompa jak konta. Przepraszam, znowu się pomyliłem. Drugi raz. Wracając, jak główny właściciel wbił na te konto, od razu z niego wyszedłem, już nie chciałem wbijać. Ale macie te replaye, więc zapraszam do oglądania kolejnych odcinków z LoLa, no, z mojego Half-Life'a, Duke Nuka i przyszłych serii. Pa!